Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade Warband. Dlaczego witam się z wami z menu głównego? A już wam mówię, chciałem wam pokazać dwie rzeczy. Pierwsza, e, który mamy dzień naszej kampanii. Otóż mamy już sześćset pięćdziesiąty czwarty dzień, czyli no prawie, prawie dwa lata odkąd przybyliśmy do Calradia już minęły, więc naprawdę sporo czasu. Dużo udało nam się zrobić, więc fajnie, ale po drugie ogarnąłem, jak można w plikach gry zmienić wielkość bitew. E, I jak wcześniej wielkość bitwy była maksymalnie sto pięćdziesiąt, tak teraz mamy <laughs> na trzysta dziewięćdziesiąt jednostek, prawie czterysta jednostek będzie mogło się bić. Mogłem dać jeszcze więcej, ale boję się, że tutaj spadki F P S-ów będą kolosalne i po prostu będzie gra niegrywalna. Dlatego spróbujemy sobie grać na takich ustawieniach, to i tak już będzie epickość, naprawdę. Więc spróbujemy na takich i zobaczymy, jak to się będzie, jak to się będzie, wiecie, grało na takiej ilości, bo naprawdę to jest jeszcze w Warbanda przy tylu osobach na bitwie nie grałem, więc może być ciekawie. Dobra, więc wczytujemy sobie grę. Wczytaj, proszę bardzo. I co tu się pozmieniało ogólnie od ostatniego odcinka? Powiem wam tak, ja sobie całkiem sporo grałem, naprawdę. Całkiem sporo. Eee, żeby wam to pokazać, mamy reputację tysiąc pięćset czterdzieści pięć i dzięki temu limit naszego oddziału wzrósł aż do stu sześćdziesięciu ośmiu. Więc to jest naprawdę bardzo dużo. Oczywiście większość naszych ludzi mamy w garnizonie, w Riwaczegu. Eee, czterystu dziewięćdziesięciu siedmiu ludzi w tej chwili jest w Riwaczegu. Eee, trzystu dziewiętnastu huskarli, stu pięćdziesięciu czterech wagierskich strzelców, strażników paru, rodoków i jeden swadeński kusznik. Mamy sporo jeńców. Skąd są ci jeńcy? Zaraz wam powiem. W każdym razie, z tego co pamiętam, nie ma na razie... Nie... Jest! Pośrednik! Mm, mniami! Czekajcie. Y, bo ja mam w tej chwili dwadzieścia jeden tysięcy. No właśnie, bo ja też turnieję. Ja wam zaraz wszystko opowiem po kolei, co się działo i tak dalej. Y, najpierw sobie posprzedajemy oczywiście jak najbardziej. Wszystko, wszystko. Y, wow, no... No ciasteczko po prostu. Dobra. Ile nam się uda zarobić na samych tych jeńcach? Jestem bardzo ciekawy. Wow, dwadzieścia pięć już, ty. Naprawdę. E, handlowanie więźniami to była jedna z najbardziej dochodowych rzeczy e, w Warbandzie. Szło naprawdę tyle zarobić na więźniach.
Dobra. dwadzieścia siedem tysięcy. No i zobaczcie, sześć i pół tysiąca około chyba zarobiliśmy na tych jeńcach, więc naprawdę fajnie. Eee, no, więc, więc to jest ogarnięte. Eee, słuchajcie, co idziemy dzisiaj robić? Generalnie mamy w ogóle wojnę z Wagierami, bo nam wypowiedzieli wojnę poza odcinkiem. Ja sobie oczywiście w międzyczasie tutaj biegałem, walczyłem z bandytami. Natomiast Wagierzy mają z nami wojnę. Wypowiedzieli nam, żeby odzyskać Riwaczyk. Ale wątpię, żeby go oblegali. Mamy tyle ludzi tutaj, to tak wyszkolonych, że nie ma szans. A ja w tej chwili pójdę sobie po wioskach nordyckich i tutaj lokalnych, powerbować trochę ludzi i wam przy okazji opowiem. Mamy też misję Odwiedź damę w Sargot, Lady Bryn. I do tego zmierzam. Słuchajcie, do tego zmierzam. Lecimy do Sargotu, tylko po drodze będziemy sobie werbować ludzi. No i słuchajcie, dużo dni minęło tak naprawdę od ostatniego nagrywania. Du- dużo dni tych warbandowych, tak? Ja w tym czasie biegałem po różnych turniejach po całej Calradii. Walczyłem z bandytami, z wagierami raczej nie walczyłem jeszcze. Ale dzięki temu, że brałem udział w dużej ilości tych turniejów i dużą większość z nich udało mi się wygrać, to zależy od miasta. W jednym mieście się łatwiej wygrywa, w drugim mniej, w zależności od tego, jaki turniej. No to wiecie, kasa się oczywiście przybywała, super. Renoma przybywała, dzięki czemu może mieć aż tyle ludzi. dwudziestu trzech szkolonych piechurów. Patrzcie. No i oprócz tego spotykaliśmy, spotykaliśmy różne ladynie w zamkach, którymi po zwycięskim turnieju oczywiście można było zadedykować to zwycięstwo i wzrastały z nią stosunki. Można było też powiedzieć, że oczywiście jestem twoim wielbicielem, tak dalej. No i ja dedykowałem chyba każdej po kolei. Patrzcie, jakie żołdy płacę, płacę trzy tysiące trzysta <laughs> tygodniowo. No, to jest tragedia. Ale okej. Okay. Słuchajcie. E, tak, każdej ladyni po kolei tam chyba dedykowałem po jednym turnieju i tak dalej. I w końcu spotkałem taką ladynię, e, której powiedziałem, że jestem twoim wielbicielem. No to jedna powiedziała, ojej, jest już późno, nieprawdaż, czyli jakby nie była na mnie zainteresowana. E, inna powiedziała, że e, coś tam, że jednak radość wielką mi sprawi. A trzecia po prostu jak mi z nią stosunki wypieprzyły chyba na trzydzieści od razu, bo zwykle to wiecie, do czterech, do ośmiu, max do dwunastu się spotkałem. <clears throat> A w tej Ladyni teraz, którą mamy odwiedzić w Sargot, to po prostu mi poleciały do chyba do trzydziestu.
Ona jest gotowa mnie wspierać. To jest ona. Najpiękniejsza może nie jest, ale i tak jest jedną z ładniejszych, bo ogólnie Nordki są ładne tutaj. A ona jest w ogóle chyba, czekajcie, ona jest książę Olaf ojciec, właśnie. Ojcem jest książę Olaf, ale to mamy ją w Sargocie odwiedzić, ale Olaf jest, jest Rodokiem, więc chyba jej tu już nie będzie. Ty, czekajcie. E, przy okazji sobie oczywiście będziemy rekrutem, no. O, strzelec, pięknie. Będziemy sobie oczywiście tutaj teraz szkolić nasze jednostki. Ja trochę przyspieszę tempo, ale spokojnie, żeby nas tu wagierzy nie namierzyli. Dobra, chodźmy zobaczyć do, do Sargotu. O, czekajcie. Niech będzie tak, bo strasznie muzyka się baguje. Bo Jarna Sugej jakiś. Dobra, lecimy do Fenady. Kergici i Swadia. Właśnie, ja wam jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy. Swadia to jest jakiś kosmos. Oni mieli jeden zamek, jedno miasto tylko. I, i co, co się stało teraz? No. O, właśnie, mam jeszcze poziom do rozdania, to sobie zaraz to rozdamy. Żaden nie chce dołączyć, to się... O! Czy ja tam zdążę wrócić? Czekajcie. No nie ma opcji y, odwiedź damę. Czyli ona musi być gdzieś u Rodoków. Dobrze, no to słuchajcie. Ja teraz wracam w te pędy y, do naszego miasta, aby je bronić. Bo widzę, że je oblegają. Pójdziemy sobie tak na skróty przez zamek Jejrbe. Ogarniemy, co tu jest. Wow! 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 Nie! Jezus Maria! Jezus Maria! Jezus Maria! Nie! Kuźwa mać. Yy, trudno. No a następny, naprawdę?
Naprawdę mam tylko tyle ludzi? No ja pierdzielę. Ja pierniczę, no i wszystko w psu w dupę poszło. A tu gościu oblega jeden? Dobra, wiecie co ja zrobię teraz? Patrzcie na to. No i kuźwa, całe moje plądrowanie poszło w dupę w tej chwili. Okej, ale to nic. Zobaczymy, jak wygląda teraz duża bitka. Dobra. Patrzcie, ile tu jest jednostek. Ja pierniczę. I to działa. I to na razie nie ma nawet spadków większych. Jeszcze, być może. Chociaż tak... Hmm. Czasami tak delikatnie przycina. Ale... No kurde! Epicko to wygląda, powiem wam. Ale takie przycinki są delikatne czasami. Ja chyba sobie to jednak zmniejszę na dwa. Bo tam w plikach gry na trzy zmieniłem z, jednej, z jednego. Mamy strzelców? Mamy strzelców. Ile to jest ludzi w ogóle? Wow. Coś epickiego. Ale już widzę, że będę musiał sobie chyba na dwa jednak zmienić. Bo takie przycinki są czasami. Ale... No... Są czasami przycinki. Zobaczymy, jak to będzie, jak tutaj podejdą do nas. Wow, oni są już... Wow. E no, rodakowie, wy się cofnijcie. Dobra. Panowie, Nordowie, piechurzy. Wy się ustawcie tak tutaj, na wzniesieniu. A strzelcy do tyłu. Kuźwa, dajcie mi przejść! Dajcie mi... Ja pierdzielę. O. A strzelcy tu na górze, proszę bardzo. Wow.
No słuchajcie, to jest mega bitwa po prostu. Tu będzie Saigon. No i co? No i czy znowu trzeba będzie się szkolić potem? Ja pierniczę. Ja myślałem, że jak oblegają, no to już ich tu będzie kuźwa z dziesięciu lordów, a nie będą wszyscy w zamku siedzieć, a jeden gościu będzie oblegał zamek, gdzie jest pięciuset ludzi prawie. No sorry, no. To, to nie ma sensu. Wow, zabiłem. Dobra, teraz strzelcy mogą strzelać już. No, zaraz będzie szarża. Niech trochę podejdą wszyscy do przodu. O tak. Wow. Coś pięknego. Coś pięknego. Ile tu, tu jest tych jednostek? Wow. No, dostał ktoś tam pięknie. Mało strzał mam już. O, mogę sobie podnieść strzałę. Dobra, do ataku wszyscy. Nie ma co czekać. Wow. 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 Ale to będzie jadka. Co tu się dzieje w ogóle? O, ja cię pitole. Ludzie spieprzają w ogóle poza teren bitwy. My tu zabijamy. Pięknie. <laughs> Przecież tu system nie ogarnia w ogóle z napisami. Patrzcie. Ja cię pitole. Ja pindole. Naszych dwunastu zginęło tylko. Jest okej. Jeszcze trzech tam biegnie. Dobra, były takie mini przycinki, ale one jakoś bardzo nie, nie przeszkadzały nawet. Zastanowię się, czy będę zmniejszał tą ilość bitew.
Dobrze. Dobrze. Patrzcie się. To wzgórze to było wzgórze zwycięstwa naszego po prostu. Sześć renomy, wow. O, jeszcze zostało ich jedenastu. Dobra. Kuźwa. Nie tak. <laughs> I patrzcie. Trudność nam się do stu trzydziestu procent teraz zwiększyła w ogóle. Przez to, że takie bitwy wielkie mamy. No. Coś pięknego. Kuźwa, co ja... A. Dobra. Przyciski mi się pieprzą. Ale pokonamy go do końca. No, te bitwy to po prostu będą teraz rzeźnia. Dobrze. Dostał. Ten ucieka. Już go rozgramiamy. Dziękuję. O, to był strzelec. Dużo expa. Super. Oczywiście gościu uciekł, ale... Dobrze. Chodźmy sobie teraz w takim razie tutaj wyszkolić kogo możemy. Zarządzaj garnizonem. Huskarleł. Strzelceł. I tyle. Ja idę sobie znowu rekrutować, bo wszystko w dupę poszło oczywiście, bo jestem debilem. Ale to już wolę tak niż całkiem iść do niewoli, bo jeszcze bym kuźwa kasy w ciul stracił, więc sorry, ale... Może jestem niehonorowy, ale przynajmniej żyję. Gdyby dochodziło o obronę naszego miasta, no wtedy wiadomo, żeby się broniło. Dobra. Teraz co robimy? Teraz latamy się w takim razie trochę po wioskach tutaj powerbować. Czterech piechurów, fajnie. Tamtych mi szkoda, a walczymy z nimi. On znowu będzie od nas odchodził.
Ja pierdzielę, co za debil. Drugi raz od nas odchodzi. Czy to jest normalne? Tylko trzech, a takie stosunki z nimi mamy, zobaczcie. Eee, mam pomysł. Mam pomysła. Dobra, słuchaj. Słuchajcie. Bo ona jest teraz w Królestwie Rodoków. To zróbmy tak. Tutaj sobie zakończymy odcinek. Tak, tu sobie zakończymy. Eee, ja sobie trochę tutaj porekrutuję ludzi, a w następnym odcinku będziemy szukać tej Ledini, żeby się z nią spotkać. Właśnie. Taki jest plan działania. Także ten odcinek będzie taki troszeczkę może, a powiedzmy taki ciutkę krótszy, ale była fajna bitka za to. E, omówienie du- dużej ilości spraw, no i, i zaraz w takim razie lecę na Rodoków i być może sobie tam też Rodoków będę werbował trochę. O, bo są fajni. Prawda? No, dobra, to ja lecę na ziemię Rodoków i spotkamy się w następnym odcinku już na terenach rodockich. Także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.